Widzowie, dzisiaj jesteśmy w Need for Speedzie! Tak, jesteśmy w końcu w Need for Speed. Mamy dziewiętnaście tysięcy, bardzo się z tego cieszę. Zbieramy na auto za chyba sześćdziesiąt. Na bowiem A-klasę. Czy B-klasę, A-klasę? Nie, na A-klasę. Nie, no na A-klasę, nie robię kabaretu. I teraz idziemy właśnie na wyścig, na którym ten, na którym em, będziemy sobie zarabiali pieniążki, ponieważ patrzcie, jaka jest nagroda superowa. Nagroda to osiemnaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt sześć R P, czy tam czegoś, jak to się nazywa. Talarów. Więc... Bo ten Mercedes, on patrzę, ma moc jeden pięć, tak jak tamten zwykły, a dwadzieścia tysięcy standardowy, ale ten, ale... Mm, analizuję chwilę. X D. Ale... O, o, ten ma moc dwa przecinek pięć, a tamten ma moc jeden przecinek pięć, którego chcę kupić, ale znowu ten ma prędkość jeden przecinek pięć, a tamten ma prędkość dwa przecinek pięć, a ja chcę mieć prędkość dużą. Start! Widzowie, oficjalnie wygrywamy to. Dziękuję bardzo. Ten mam czkawkę niestety. Pierwsze miejsce, ile dostanę? Cio. Uhu! osiemnaście tysięcy. To ile teraz mamy? Mamy teraz czterysta czterdzieści tych tysięcy. trzydzieści osiem. A tamto auto ile kosztuje? Czekajcie, ja sobie tylko muszę to miejsce zaznaczyć. Tylko muszę... To cyk, cyk. Dobra. A czekajcie, ja tutaj wodę. Z wami szukam wody. Szukanie w pokoju wody widza mi polecam. Oczywiście ja przerwałem widza. Widza mi, mi. Dobra, jesteśmy? Mm, dobra, sobie tylko wam pokażę to auto i wyłączę nagrywanie. Zbieramy sobie na to. A i to nam nie brakuje dużo, nam tylko dwadzieścia tysięcy brakuje. dwadzieścia, pięćset, dwadzieścia tysięcy i pięćset tego. No nie wytrzymam, dobra. Czekajcie chwilę. <clears throat> Widzowie, nadal mam czkawkę. Ale może zaraz się skończy. Już nagrywałem jedną wersję przed chwilą, dlatego tutaj jestem. Ona trwała ze czterdzieści sekund. Nie miałem już czkawki, ale wróciła.
Więc no. <clears throat> Widzowie, mamy tutaj zafundowane czternaście tysięcy. <clears throat> Więc znaczy, mamy ile? Mamy trzydzieści osiem plus czternaście, będziemy mieli pięćdziesiąt dwa. Do pięćdziesiąt dwa to będzie brakowało nam... No będzie nam brakowało chyba z piętnaście. Z piętnaście będzie trzeba jeszcze dorobić. Więc albo na tym wyścigu tam chyba znowu stanieje, albo na innym. Nie wiem, ja mam przyszybszą tempo. <clears throat> Dobra widzowie. Ja czkawka, no <laughs> niestety. Niestety, ale... Ile dostaliśmy? No tak, czternaście tysięcy sto pięćdziesiąt. Starszak, o. To teraz mamy ile? pięćdziesiąt dwa tysiące. Moje obliczenia wynosiły inną liczbę, a teraz ile byśmy tutaj zrobili? dziewięć tysięcy. Coraz mniej, ale ja się nie poddaję. Ja się nie poddaję. Dobra, widzę. Mm, po tej reklamie, po odliczaniu na wyścig trzy, dwa, jeden wam wyciszam. Znaczy wam przyszybczam. Dobra. dziewięć tysięcy. Jeszcze chyba jeden wyścig będzie potrzebny. dziewięć tysięcy, wyścig wygrany, dziękuję. Starszak. Mm. Czy tam są jakieś wyścigi w okolicy? To jest salon. No to można jechać. Ile on funduje? piętnaście tysięcy. No dobra. Mm, sorry. Dobra. To go sobie zaznaczymy. A tutaj robię szybką podróż. Jednak jest minus, bo czkawka mnie <coughs> nadal męczy. <coughs> Nadal. Mam sześćdziesiąt jeden. On kosztuje sześćdziesiąt osiem. To nie, to jest słabe, chyba że na coś droższego. dwa na dwa, ten ma dwa na trzy, ten na dwa. dwa na pięć ma jakiś?
Mm. dwa na cztery jest najlepsze, czyli ta Audi, bo ono ma o ta B M K znaczy się. No to chyba na B M K. Zbieramy, widzę, osiemdziesiąt cztery. Teraz zbieramy osiemdziesiąt cztery. Jeszcze nam brakuje, to liczmy, że zbierzemy sobie to jeszcze dwadzieścia pięć, mało. Dobra, widzę, ja w sumie wszystko przeszybczam, jak ja jeżdżę na wyścigi, wszystko i widzimy się po wyścigach i po wszystkim. Albo wiecie co? Ja wyłączę nagrywanie. Bo to już trwa czternaście minut. To mi się to będzie długo zgrywało, bo ja to na pendrive muszę skręcić na kompa, więc... Albo nie po prostu, no. Nie, dobra, nie. Będziecie widzieli wszystko, będziecie. Tylko zatrzymam nagrywanie i zrobię tak jakby na nowo.